I lecimy! Co ty gadasz? Fuck. Hej, siemaneczko, z tej strony Abra i dzisiaj rozjedziemy sobie parę satysfakcjonujących przedmiotów. Mamy ze sobą samochód brata, który na pewno bardzo dobrze znacie i to właśnie on dzisiaj będzie rozjeżdżał przedmioty, które umieścimy pod przednim kołem. Wyobraźcie sobie tylko, co by się stało, gdyby takie chrupki podłożyć pod oponę i to rozjechać. To by było naprawdę mega satysfakcjonujące. Jakby to pękało, gościu! Mamy dzisiaj parę bardzo ciekawych rzeczy, między innymi piłkę tenisową, tost, tak, to jest zwykły pszenny tost. Powiecie, jak to chcesz rozjechać? Zobaczycie, to może być naprawdę ciekawe. Żelki, chrupki kukurydziane oraz do tego jeszcze trzy tubki pasty do zębów. Dokładnie tak. Obczajcie tylko, jak to musi pięknie wyglądać, jeśli samochód by najechał na tubkę z pastą do zębów, gościu. I dzisiaj ze mną oczywiście Maciek, siemaneczko, leczko, yo!
Yo, siemano wszystkim, łap piłkę!
Gościu! We, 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 we. Co za gość? Dawaj tą piłę! No, właśnie ją między innymi dzisiaj rozjedziemy. Panie normalnie będzie wkładana tutaj pięknie pod oponę, potem brum brum chdrz, i piłeczki nie będzie. Ja w każdym razie najbardziej nie mogę doczekać się rozjeżdżania pasty do zębów. Możecie napisać w komentarzach, czego wy. Wydaje mi się, że także tost będzie tak satysfakcjonujący, gościu, jak to się rozjedzie, to przecież to będzie takie malutkie, takie zniesione.
Stary, tak.
Albo te żelki, to też może być mega spoko.
No.
Problem tylko będzie, jeśli żelki wejdą w szczeliny opon. Nie, serio, to byłby mega problem. Maciek by mnie po prostu za to chyba zabił.
Gościu, ja też jestem najbardziej ciekawy tych żelków, ale obawiam się, że naprawdę mogą mi trochę popsuć oponę. Ja bym wolał je zjeść, ale Abra mówi, nie gościu,
Nie no, to stary, bierzemy, jemy i kończymy odcinek, siema.
to jest super, dobra.
Tak czy inaczej, słuchajcie, dzisiaj te półtorej tony, w sumie z Maćkiem to może być ponad półtorej tony.
Gościu, no nie jestem tak gruby.
Jakie do sto pięćdziesiąt kilo żywej masy, elo. Będzie właśnie rozjeżdżało te przedmioty. Takie odcinki nagrywa się najlepiej, serio, to jest taka satysfakcja i taka zabawa. Musicie to oglądać koniecznie do samego końca, bo naprawdę będzie się działo. Maciek zaraz wsiada do samochodu, wybierzemy sobie jeden z tych przedmiotów i po prostu go rozwalimy. dziesięć tysięcy łapek w górę gwarantuje kolejny taki odcinek, więc zostaw łapeczkę w górę i pamiętaj także o subskrypcji tego kanału. Jeśli jesteś nowy, to koniecznie kliknij w czerwony guzik subskrybuj tam na dole i spraw, żeby był szary. Zaznacz także dzwoneczek, żeby otrzymywać wszystkie powiadomienia z kanału. Nie, serio, te powiadomienia są bardzo ważne. No i jeśli jesteś naszą dobrą mordeczką, to obserwuj nasze Instagramy. Abra, ty, Maciek Podłoga Zdunikowski, masz je na ekranie i w opisie. Na Instagramie jesteś ze wszystkim na bieżąco, jesteś ze wszystkim pierwszy. I dzisiaj wleciały nowe foty do lajkowania, więc my prawdopodobnie odwiedzimy profile osób, które skomentują i polajkują właśnie dzisiejsze zdjęcie, więc obserwuj nasze Instagramy. A teraz, jeśli jesteście gotowi, to słuchajcie, lecimy z tematem, rozwalamy. Nie no, ale ja będę nagrywał, ty wsiadaj, typie.
Dobra, gościu, to ja wsiadam. Ale co pierwsze rozjeżdżamy?
Właśnie, to jest dobre pytanie. Teraz musimy sobie wybrać, słuchajcie, jedną rzecz do rozwalenia. Ja bym na początek uderzył w tosta. Stary, rozumiesz rozjechać tosta?
Mi się wydaje, że te tosty są najbardziej spektakularnym przedmiotem, jaki mamy i jestem mega ciekaw, jak on będzie wyglądał.
Nie no, pasty będą dużo lepsze, ale tak czy inaczej, tost będzie super.
Nie, gościu, Team Toast.
Dobra, ty wsiadasz do samochodu, ja ci wkładam tosta, ty. Gościu, wsiadaj do samochodu, ja ci wkładam tutaj tosta i lecimy. Ja nie zostawiam mu wiele szans na wygraną tego pojedynku. Półtorej tony z Maćkiem nawet więcej, kontra jeden tost półkilogramowy, jeszcze napchany powietrzem jak to tosty. No nie wiem, słuchajcie, możecie napisać w komentarzach, jak myślicie. Mi w każdym razie wydaje się, że to po prostu zostanie rozwalone. To będzie jak gąbka, to pewnie się zgniecie, a potem wsiu, będzie duże. Przekonajmy się o tym, stary, jesteś gotowy?
Jestem gotowy, stary, mogę jechać?
Uuu, dawaj.
Trzy,
Dwa, jeden i dawaj! Patrzcie, jak to tylko wyszło! Dlaczego on się tak wydłużył? Jaki to jest byk teraz?
Właśnie, dlaczego on się tak wydłużył? Powiedz mi, bo ty to widziałeś, ja nie.
Ej, stary, to jak pękło powietrze, to po prostu to tam wyrzuciło do przodu. Stary, jak to dobrze wygląda. To w środku jest pewnie jadalne, bo jest czyste, no nie? Czy mi się tylko tak...
Stary, stary, no taką kromeczkę to byś chyba zjadł.
I dawaj mi ją, dawaj, ja ją sobie zjem.
Ale tam jest brudne, tam jest brudne.
Łe. Sami przyznajcie, że to wyszło naprawdę mega spektakularnie. Było to satysfakcjonujące i po prostu przyjemne. Gościu, masz taką kromeczkę. W sumie to można by naprawdę zjeść.
Mi się wydaje...
To jest czyste ze środka, typie. Chowaj to, potem się zje jak się masz.
Trochę, trochę zgniecione, ale kanapeczkę sobie możesz zrobić.
Nie no, to smacznego, weź to zjedz. Patrzcie w ogóle, co się stało z opakowaniem po tych tostach. To jest jakaś masakra, jak to eksplodowało.
Ono wybuchło, wow!
Serio, my tego nie pocięliśmy nożyczkami, a to tak wygląda, jakbyś wziął nóż i siu, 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 siu.
Stary, patrz jak to... Ej, ja, ja myślałem, że ten element tutaj jest, y, nie jest taki szczelny, a rzeczywiście to wybuchło, więc naprawdę to musiało...
Ej, to totalnie wybuchło, zostawiając naszego tosta.
Wow!
Bardzo ciężko jest to w ogóle od siebie odkleić. To się mega zlepiło pod wpływem bardzo dużej masy. Tak, samochód dużo ważył, Maciek też. I powiem wam, że to jest naprawdę strasznie twarde. Serio, to się wydaje, że no niby tościk, ale naprawdę to jest bardzo, bardzo twarde.
Ziomeczki, jak widzicie, nasz tost na początku był ogromny, teraz jest taki, więc wiecie, no, jak jecie sobie kanapeczkę z tosta, no to już wiecie, co jeść, wiecie.
Panie, takiego placka sobie jeszcze jedząc tosty. Łe. Nie no, potem można go zjeść. W każdym razie eksperyment wyszedł bardzo, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że następne będą jeszcze lepsze. Nie spodziewałem się, że tost będzie na tyle spoko rzeczą do rozjechania, ale jak widzicie, nawet zwykłe przedmioty potrafią nas nieźle zaskoczyć. Lecimy dalej. Następną rzeczą, którą rozjedziemy, zmiażdżymy, będzie ta oto piłeczka tenisowa. Powiecie, ale jak to piłeczka? Przecież co, co się jej stanie? Pewnie nic. No i właśnie, słuchajcie, to jest dobre pytanie, bo możliwe, że nic jej się nie stanie, po prostu zgniecie się, a potem wróci do takiego kształtu piłki, a być może się zmiażdży na placek i po prostu będzie plackiem już na zawsze. Chciałem zawsze się o tym przekonać. W sumie każdą piłkę chciałbym zmiażdżyć najchętniej, no ale to w następnych odcinkach. Wobec tego umieszczamy ją sobie pod przednim kołem. Powiecie, Abra, nie psuj piłeczki. Spoko, ja wam mówię, ona pewnie wróci do swojego pierwotnego kształtu, jak ją rozjedziemy. Gościu, wsiadasz teraz do samochodu i sami się przekonajmy. Ja myślę, że jej się nic nie stanie. To będzie pewnie tak jak z gąbką, niby zmiażdżysz, ale potem będzie spoko. Zobaczymy, może jeszcze pogramy nią kiedyś w tenisa. Trzy, dwa, jeden, jedziemy! Co ty gadasz? Jak to jest możliwe? Niby można było się tego spodziewać, tak jak mówiłem, że jej się nic nie stanie, ale serio, patrzcie, ona praktycznie nie zmieniła swojego kształtu. Była rozjechana kilka razy, a ona praktycznie wygląda jak nowa.
Stary, wydaj ją.
Nie no, serio, ona wygląda jak nowa.
Co? Ja się spodziewałem, że ona nie wybuchnie czy coś w tym stylu, ale ona naprawdę...
Ja myślałem, że może nawet pęknie, bo w pewnym momencie naprawdę jak stałeś tą oponą, to była masakra.
Nie. Ale ona jest w idealnym stanie. Gdybyś mi nie powiedział, że ją rozjeżdżałem, no to ja bym pomyślał, że ona wypadła.
No to serio, to pewnie, no ja, ja, ja też.
Tak, ja bym pomyślał, że wypadła. Ona jest jak nowa, naprawdę, zobaczcie sami.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ona totalnie wygląda jak nowa, serio, jak właśnie taka gąbka, która się zniekształciła, a potem wróciła do pierwotnego kształtu. Panie, to jest nówka sztuka nieśmigana, patrz jak ona się odbija, gościu, pato.
Nie, nie wrzucaj! Tak czy inaczej, wydaje mi się, że piłeczka tenisowa z nami wygrała. No z samochodem to ewidentnie wygrała. Z nami chyba też. Teraz w każdym razie przetestujemy sobie odporność żelków na samochód. Ja nie daję im dużych szans. Wydaje mi się, że one mogą się wgnieść w oponę, a potem Maciek będzie krzyczał, że nie może ich wyjąć.
Łe, gościu, nie mogę ich wyjąć.
Ja w każdym razie nowych opon kupować nie będę. Jeśli to wejdzie w szczeliny, to stary, to nie jest mój problem. Ty chciałeś żelki na odcinku, to sobie je masz.
Tak, ale ja chciałem je zjeść, a nie rozjeżdżać.
No to daj, może zjemy coś.
Stary, ale ja myślałem, że żartujemy z tym jedzeniem żelków, że na...
Tak?
Skoro już zacząłeś jeść, to ja też chcę. Dawaj mi zielonego.
No, no, no.
Dobra, nie ma zielonego, czerwony też może być.
Myślałem, że jedną paczkę zjemy, drugą rozjedziemy, no ale dobra, w takim razie biorę obie. Wysypujemy je pod przednie koło i zaraz je rozmiażdżymy. Wysypujemy sobie te żelki, ale szczerze mówiąc mam nadzieję, że nie będzie problemu z uchwyceniem tego na kamerze. Bo serio, one są takie małe, że po prostu opona może je schować. Może też trochę ich tutaj daj, żeby po prostu widzowie widzieli, jak one są rozwalane. A nie, że ty na to najedziesz oponą i nie będzie nic widać. Panie, patrz jakie żeleczki.
Stary, mamy dostawę żelków.
Patrz ile żelków, dobra. To ja zabieram te śmieci. No oczywiście nie będziemy śmiecić w lesie, no błagam was, bez przesady. Ogarniaj te żelki, jak to dobrze wygląda. O mygy, stary, ale bym coś takiego zjadł.
Trochę brudne, ale można otrzepać i jeść.
Jak to dobrze wygląda. Wsiadaj do samochodu i rozjeżdżamy to. Ja nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że wy też. To będzie naprawdę ciężkie. Pozwolić na zniszczenie żelków, nie do tego przywykłem. Naprawdę całe życie tak lubię żelki, no ale dzisiaj musimy się poświęcić. Trzy, dwa, jeden, miażdż to! O stary, dawaj, dawaj! No, no niby tego nie widać. Ej, ale niemożliwe! Niemożliwe, że one z nami wygrają. Patrzcie tylko, im nie stało się zupełnie nic.
Stary, pokaż, nie mo...
Stary, serio, no tak zero, zero, no one są idealne.
Nie. Niemożliwe, miałeś inną paczkę i po prostu je podmieniłeś, bo okej.
Ej, nie no, są brudne, stary, ewidentnie widać, że je rozjeżdżaliśmy, ale jak to jest możliwe, że one tak przeżyły, stary, one są idealne.
Są... No patrz, przecież to jest zwykły... Zwykły misiek.
Jak to się stało, stary? Ty to rozjechałeś dziesięć milionów razy.
Niemożliwe.
Samochód, który waży tysiąc sześćset kilo z Maćkiem prawie. Nie, ja w to nie wierzę, naprawdę, ja w to totalnie nie wierzę. No sami sprawdźcie.
Ej, to jest niemożliwe.
W zasadzie można by to wziąć i zjeść, tylko że to jest brudne. Jakby to umyć, to serio, to to są idealne nowe misie z paczki, byś nawet nie ogarnął.
Stary, ja, możemy to umyć. Wy, wy stary, zabieramy to jak się masz.
Dobra, gość. Ale są moje.
Ale wszystkie dla mnie, nie, wszystkie moje.
Nie, wszystkie są moje. Ja się czuję po prostu głupio. Właśnie ze mną wygrał kawałek żelatyny i cukru. Nie, serio, ja nie wiem, jak to jest zrobione, że żelki są niesamowite. Tak czy inaczej, to jest tylko oznaka, że nie warto je rozjeżdżać, tylko po prostu następnym razem musimy je wszystkie zjeść i tyle. Ale teraz, moi drodzy, przed nami chrupki kukurydziane. Cheetosy chyba każdy zna. No wyobraź sobie, że taką piękną chrupkę zaraz samochód może rozjechać. Przecież to będzie tak piękne.
Taką chrupkę, stary, też można zjeść.
Nie no, ale weź, no my dzisiaj nagrywamy odcinek, a nie jemy. Łe.
Ale ja się przynajmniej najem.
Ja już nie mogę się doczekać, serio, naprawdę, przecież to będzie taki piękny dźwięk, ten, to, to, o, to rozgniatanie. Stary, to będzie niesamowite, naprawdę.
Dobra, stary.
Dobra, sypiemy to. Ło, patrz na to, ej, naprawdę, to tak dobrze wygląda. Ej, to serio wygląda fajnie przy tej oponie i nie mówcie, że nie, bo naprawdę to robi niezłą robotę.
To będzie właśnie taki dźwięk, coś pięknego. Czy tylko ja nie mogę się tego doczekać? Naprawdę, no ja już, ja już sobie próbuję to wyobrazić, jak to będzie wyglądało.
Ja to bym bardziej chciał to zjeść, no ale cóż, no już nie nadam, gościu.
Dobra, rozjeżdżamy bez przedłużania. Chrupki Cheetos versus samochód, no takiego czegoś jeszcze nie widziałem, ale tak jak mówię, chyba każdy jest w stanie wyobrazić sobie, jaki to będzie piękny dźwięk podczas kruszenia tych oto chrupek. Tak jakbyś chrupał chipsy. No to będzie satysfakcja level milion. Trzy, dwa, jeden i jedziesz, ziomek! Koniec końców chrupki zostały rozjechane, ale słuchajcie, sprawiły nam niemały problem. Mianowicie sami obczajcie, one się przykleiły do opony. To nie jednej, a dwóch i nie tylko w jednym miejscu, a na całej oponie naprawdę są te chrupki. Jakby kurczę, no to jest niemały problem. Naprawdę, bo ja nie będę tego odklejał, no chyba że on będzie to odklejał, ale w każdym razie ja nie. Takie zmiażdżone chrupeczki wyglądają w taki sposób. To jest, słuchajcie, po prostu jak jakiś popiół. Serio, to, to nawet nie przypomina chrup. To jest po prostu teraz jakiś proszek, no nic więcej, no gościu, jakbyś miał opłatek zmielony. Tutaj też trochę tego zostało. Panie, nieciekawie to wygląda, uwaliliśmy cały chodnik. No ale dobra, oczywiście to posprzątamy, żeby nie było. Rezultaty tego są sami widzicie jakie. Było to na pewno bardzo satysfakcjonujące, ale nie nadaje się to już do zjedzenia. No chyba że przez ptaki, ale nie wiem, czy ptaki lubią Cheetosy, raczej niekoniecznie. Problem będzie to zdjąć. Ja tego myć nie będę. I w każdym razie została nam ostatnia rzecz do rozjechania, czyli ostatni eksperyment. Jest to, słuchajcie, pasta do zębów. Mamy jej trzysta mililitrów, czyli po prostu trzy tubki, tak? Zwykły Colgate, najzwyklejszy jaki po prostu był. Zaraz je oczywiście położymy pod oponę i zobaczymy, jak to będzie spektakularnie wylatywało z tubki, panie, wsiu! Oj, to może wyglądać naprawdę super. Żeby cała pasta z tych tubek zrobiła wziu i po prostu wyleciała na ulicę. A potem będzie ciężko to posprzątać. Specjalnie na ten eksperyment przejeżdżamy jeszcze dalej, żeby miejsca dla pasty było jeszcze więcej. Tutaj, słuchajcie, spokojnie z pięć siedem metrów szerokości, więc ta pasta, gdyby poleciała tak po całości ulicy, to by było na pewno mega spoko. Wyciśnięta pasta z tubki, ale to będzie cool.
Dobra, Abra już ma przygotowane tubki.
Mamy odbezpieczone pasy, słuchajcie, i teraz będzie się działo, naprawdę.
Dokładnie tak jest. Abra kładzie je pod kołem, pod przednim kołem, no bo, no bo tutaj jest największa moc, a chcemy, żeby to jak najlepiej wytrysnęło na całą ulicę, gościu.
Jak dla mnie to będzie eksperyment tego odcinka, to naprawdę zrobi taki hit. Ja już nie mogę się tego doczekać, naprawdę, aż mnie korci, żeby po prostu samemu to rozjechać, ale ja to muszę nagrać. A ty teraz, gościu, wsiadaj za kółko i jedziemy z tematem, dosłownie, jedziemy po paście, stary, rozjedziemy ją, siema. Trzy tubki pasty, no jakoś ja tego nie widzę. To będzie naprawdę hardkorowe. Jesteś na to gotowy, bo ja jestem, nie wiem jak ty.
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to się znajduje na ulicy.
No to co, stary, lecimy z tematem, ja odliczam trzy, dwa, jeden i zobaczymy, co faktycznie z tego wyjdzie. Po ostatnim odcinku, słuchajcie, moje ubrania już mocno ucierpiały. Spodnie, buty, serio, wszystko jest w farbie. Teraz pewnie będzie jeszcze w paście do zębów, to będzie jakaś tragedia. Najlepszy eksperyment za trzy, dwa, jeden i lecimy!
O fuck! Gościu, popatrz tylko, co tutaj się stało. Te tubki zostały zmiażdżone.
Stary, jak? Niemożliwe!
Po prostu je wyrwało do tyłu, stary, patrz, co to jest.
Właśnie...
To jest normalnie pasta tutaj do zębów.
Ale stary, jak to one nie wystrzeliły?
A ponadto patrz, jak to wystrzeliło na ulicę. To jest po całości, po całej ulicy, słuchajcie, poszła pasta. To normalnie, słuchajcie, jest pasta, nie żadna farba. Jakie to musiało być ciśnienie, że pasta pękła z drugiej strony, a nie tędy wyleciała. Trochę wyleciało, ale znakomita część została tutaj albo na oponie. Patrz, stary, ty masz to nawet na oponie.
Stało! O fuj!
Teraz to ja mam w ogóle brudny palec. To wygląda totalnie kosmicznie, sami na to spójrzcie. Ta pasta tak eksplodowała, że to jest jakiś hit. Wyrzucamy to od razu, gościu, bo i tak będziemy musieli to wszystko posprzątać. Ja tego nie widzę, trzeba będzie wziąć normalnie szmatę czy jakąś szczotę i wziu, wszystko zmyć. Ale naprawdę to było tak dobre. Jestem mega zaskoczony efektem tego eksperymentu, to było naprawdę grube. Wyobraźcie sobie, ile trzeba mieć siły, żeby wybuchnąć tubkę z pastą do zębów od tyłu. Naprawdę, ja tego nie rozumiem. Ale to było naprawdę spektakularne i mam nadzieję, że wam się podobało. dziesięć tysięcy łapek w górę gwarantuje kolejny taki odcinek, więc teraz koniecznie zostaw łapeczkę w górę. Jeśli jesteś nowy, to pamiętaj o zasubskrybowaniu tego kanału. Kliknij koniecznie w czerwony guzik subskrybuj tam na dole i zaznacz także dzwoneczek, żeby otrzymywać wszystkie powiadomienia z kanału, bo szalone filmy są w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o godzinie dziewiętnastej i nie możecie tutaj zabraknąć. Naprawdę nam pomagasz, klikając przycisk subskrybuj. Serio, wtedy jesteś dobra mordeczka. Sub, łapeczka, dzwonek, mega ważne. Wpadaj także na nasze Instagramy abra yt, Maciek Podłoga Zdunikowski. Masz je na ekranie i w opisie, tam jesteś ze wszystkim na bieżąco. I ponadto my często lajkujemy profile aktywnym osobom, które też nam coś polajkują. Dzięki wielkie, trzymajcie się, dobrego dzieneczka, eleczko i pu!
Eleczko i...